Cześć, witam w swoim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać w ten sposób, jak sprowokować hortensję do zdrewnienia łodyg. Więc jeśli ten film jest dla Was interesujący, to proszę pozostań, obejrzyj chwilę, może Ci się przyda akurat. Nagrywałem już dla Was kilka filmów, jak sprowokować hortensję do zdrewnienia łodyg i tak jak możecie u mnie zaobserwować, praktycznie na wszystkich ten proces przebiegł bardzo dobrze. Tutaj mamy zdrewniałe łodygi do samych kwiatostanów. Tak. Wszystko ładnie zbrązowiało. Tutaj również do samych kwiatostanów wszystko jest zdrewniałe i z tymi hortensjami nie musimy się praktycznie martwić o przezimowanie, ponieważ w chwili, gdy one nam tutaj ładnie zdrewnieją, one wytrzymają dość duże przymrozki i nic się z nimi złego nie stanie. Problemem są natomiast hortensje, w których proces zdrewnienia jeszcze się nie zakończył lub przebiega nie tak szybko, jak my byśmy tego chcieli. Spójrzcie, tutaj od spodu już niektóre łodygi zdrewniały. Tutaj tak samo, ale wszystkie te nowe, które w tym roku wyrosły, jeszcze pomału zaczynają zmieniać kolor, ale jeszcze nie zdrewnieją. I przy takich hortensjach, po zastosowaniu wszystkich porad, które Wam pokazywałem już w poprzednich filmach, pokażę Wam teraz jedną, najprostszą, jak sprowokować właśnie takie oto hortensje z takimi zielonymi, nowymi przyrostami do zdrewnienia. Tu należy jeszcze wspomnieć, że te bez problemu już nam przezimują. Nawet takich nie ma już za bardzo sensu okrywać, można ewentualnie przysypać same korzenie. Natomiast ta, jej przezimowanie stoi pod znakiem zapytania, ponieważ istnieje duże ryzyko, że ona w ogóle nie zdrewnieje i przy pierwszym przymrozku nawet nam przemarznie. Natomiast zabieg, który chcę Wam pokazać, to jest zwykłe podkopanie. Podkopanie, podcięcie korzeni. Jest to zabieg bardzo prosty, nie kosztuje nic, a po prostu my wymuszamy na hortensji to, że te łodygi zaczną drewnieć. Jest to spowodowane tym, że my w pewnym stopniu uszkadzamy jej korzenie. Uszkadzamy jej korzenie, uszkadzamy jej system korzeniowy i w tym momencie hortensja zaczyna Przestaje rosnąć, przestaje się rozwijać, a zaczyna walczyć o przetrwanie. Dzięki temu te wszystkie młode pędy, które teraz wyrosły, zaczynają drewnienie. I w zależności, że to jest dość młoda roślinka, więc będziemy to robić około 10-20 cm od korzenia. Wbijamy pionowo szpadel. Robimy to dookoła i to wszystko. Tak trzeba zrobić całą dookoła, ale tego nie będę już pokazywał Wam na filmie, bo piszecie, że filmy są za długie. Taką całą obkopaną dookoła hortensję my wprowadzamy w tak można to nazwać, w stres i dzięki temu te hortensje zdrewnieją. Jak nam zdrewnieją, bardzo ładnie nam przezimują i nie musimy się martwić, że one nam przemarzną. Nawet nie trzeba ich wtedy tak dokładnie okrywać agrowłókninami, kartonami, cudować. One po prostu się przygotują do zimy. Takie podcięcie ma jeszcze jedną ważną zaletę, a mianowicie to, że system korzeniowy, jak jest przecięty, znacznie lepiej się rozwija. On znacznie bardziej się będzie rozrastał z takiego jednego korzonka i kilku takich małych. Robi się bardzo dużo korzeni włoskowatych, które odpowiadają za pobieranie wody, za pobieranie minerałów, więc taki zabieg również pomaga w rozwoju systemu korzeniowego. Wiadomo, jeśli macie hortensje duże, takie jak tutaj, to nie odkopujecie z 20 cm od korzenia, tylko więcej, z 30-40, bo wiadomo, te korzenie są też większe. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.